Cześć, z strony Marecki kamerzysta. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zobaczcie, co ja zrobiłem. Jak włączyć sobie latanie na Mineplexie. Wystarczy mieć zbyt duży ping po prostu. Kurde, aktualnie mam za mały, poczekajcie. Okej, teraz powinno może być lepiej. O, widzicie, przez chwilę da się latać, co nie? Pyk. Ja normalnie sobie przed chwilą na, na szczyt tego, tego drzewa weszłem. Chcę to jeszcze powtórzyć, słuchajcie. Zobaczcie, nie? O, tutaj też weszłem już. O, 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 właśnie o taki ping mi chodziło, właśnie o taki ping mi chodziło. O. Nie no, nie wiedziałem, że można mieć za duży ping na chodzenie w lobby, zaraz mnie zbanują pewnie. Zbanują mnie za, za, duży, za duży ping. Dłuższy ban w historii za słabego neta, widzicie? Tu jest taki fajny pień. Ciach. Nagrywa się, tak, tak sprawdzę. No, nagrywa się, dobra. Okej. Ciach. Ciach. O, ciach. Ciach. Pyk. Już prawie no, na górze jestem tutaj. Tylko tutaj trzeba znaleźć przejście w tych liściach. I będę na samej górze, nie? Także kozak. No. Jak tu przejść? Nie wiem, jak ja tam przeszłem wtedy. A, kurde. To za mały ping mam. Jedź. Co jest? Czemu mam znowu za mały ping? Dlaczego? O, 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 dobra, lepiej. No i patrz, jesteśmy tutaj. Jesteśmy tu już na liściach, nie? Ciach. No i patrz. Zaraz sobie wejdziemy na sam szczyt. I zobaczycie. O, dobra. Nie. No i patrzcie. Jestem, e, proszę bardzo, na, na samym szczycie drzewka na Mineplexie. Proszę bardzo. Także tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba i papa.